Nie podchódź. Kurwa mać. New game.
Czemu wszyscy mają takie same mordy?
Czyli to jest ta gra, która jest uważana za podróbkę Poppy Playtime.
Jest podróbką Poppy Playtime.
For a parent looking for their missing child, time is a delicate matter. Click the clock to advance time. Aha. What the fuck? Jakiś rysunek się pojawił. Rysunek jest ciemniejszy. I teraz ciemno jest w pokoju. Okej.
Dobra, lądujemy.
Opa! O mój Boże! Ten mo mogę wyłączyć motion blur, bo mnie coraz pierdolnie coś. Nie mogę.
Ja cię mogę pierdolnąć, jeśli chcesz, kochanie.
Zamknij kurwa ryj. Wow, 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 wow.
This tab, this tab contains all the information about the tab, its health status and alterations.
Zamknij ryj. Zamknij ryj. Banban z Kindergarten. Niebieska karta. Freddy? Freddy F NAF. Um. Kibel? Eat vegetables and fruits to become strong like me. To nie jest kibel, to jest jadalnia. Many allows me to help a lot of more people. Okej. Mogę skakać, nice. Ta gra nie jest jeszcze taka useless. Okej. Okay.
Okej, czyli na takiej zasadzie działa latarka w tej grze.
Mogę kucać? Nie mogę kucać w tej grze. Mam drona. Mogę go podnieść? A, potrzebuję dwie baterie. Okej. Okay. Skąd ci te baterie wez wezmę?
Hm.
Mam wrażenie, że tu wcześniej tego nie było. Jest jedna i tu jest druga. No i co? No i teraz mogę przechodzić. O! Dron lata! Dron przeze mnie, dron nie przeleciał.
No i trudno, teraz jesteś w ciążąży.
Cicho. <laughs> Aha. No kurwo jebana, weź. No, naucz się latać. No tu jeszcze. Uderz to! Z dynki! Git. Ale ktoś się na mnie...
To nie wygląda ładnie.
No, ktoś na mnie popatrzył. The end is here! Siema. No ja tam nie idę.
Koniec jest tutaj, no co ty kurwa nie powiesz?
Dużo rzeczy ci nie powiem. Naughty Corner? Coś dla mnie. The cannot be direct command to breakable materials, such as yellow grass. Boom. Masz się spieprzyć to? Nie możesz. Sharing is caring. Dupa Jasio. Moje? Tylko moje. Czemu jesteś czerwony? Uspokój się. Boże, ty idioto.
Jezus Maria, co... Ta gra ma coś, co tyle rezydentów mogłoby wykorzystać.
Co?
Ty, parę, ty jak grałeś w dwójkę, parokrotnie się przyczepiłeś do prędkości, z jaką twoja postać biega, co nie?
Mhm.
W tej grze, w którą ja gram teraz, ja chodzę normalnie, klikam shift, to też zaczynam tak sobie truchtać, ale mogę wtedy przytrzymać jeszcze spację, żeby zacząć sprintować.
Czemu spację?
Nie mam pojęcia. Wygodniej jest, a w tej, w tej grze i tak się nie skacze.
Kindness is free, so sprinkle it everywhere! Uga buga, buga uga! Co tu robi Gnar Serious Sama? No, jakąś latarkę? Dronie, przybądź tu. A świecisz mi drogę? Um, nic nie widzę.
Ten murzyn się zmieni w zombie.
Kurwa, te drzwi są kinda creepy. Cześć.
Okej, nieważne, nie zmieni się w zombie, ponieważ ja go miałem zastrzelić.
Że ale... Kurwa, głupi jest ten dron. No, chodź. Rozwal T T.
O rany.
To chyba nie to. Mhm. Potrzebuję narzędzie do rozpieprzenia. Ale... Nie wiem, gdzie takie coś jest. Mhm.
Czy jeszcze znajdę w tym pokoju, czy...
Koniec jest bliski. Kurwa, gdybym jeszcze coś widział. Brightness. Na full. Nic nie dało. Find eggs to fill. Co? Że kogo mam nakarmić? Ho!
Kurde, ale badassem jest ten typek, którym gram.
Ja bym... To jest. Jaka ta gra jest nieintuicyjna. Co ja mam zrobić? Co to, kurwa, jest jakiś zamek? Znajdź jajka. Znajdź jakieś tam narzędzie. Ja bym chciał najpierw znaleźć coś, czym mogę oświetlić drogę. I czy dałoby się Cheat Engine'em jakoś zwiększyć jeszcze bardziej ten brightness? Nie wiem, krzesło mam wziąć, krzesło zajebać. Buty. Buty i inne klamoty. Chodź tu.
No, pierdolnij ten automat, co? Ho! Dobrze, panie ogrodzie Banbana. Co ja mam zrobić? Kurwa, poddaję się.
This was, true, this was truly a Garten of Banban. Behave or get ban banned. Monti jako admin serwera rozkazuje ci przejść tą grę albo dostaniesz banbana.
<laughs> O, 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 o. Coś się zaświatło. Albo to mi po prostu...
Ale ja jestem śmieszny.
Bardzo. Twoja dziewczyna mówiła ci, że jesteś śmieszny? A nie, czekaj. Tu jest świecące się niebieskie światełko. Problem w tym, że nie mogę dostać do tego świecącego niebieskiego światełka. Albo mogę.
Oho, autosave tonight.
Albo mogę, tylko nie wiem, kurde jak.
Fuck. Garten of Banban to jest definitywnie jedna z gier.
O, mam kartkę jakąś. Bring a friend day stickers. Caution, peel slowly.
To mamy.
Czy ja jestem głupi? Czy ja, czego, czy ja coś pomijam? Coś strasznie obvious? Ja albo pomijam coś strasznie obvious, albo ta... Albo ta, albo ta gra jest tak nieintuicyjna, że to aż boli. Może te szafki mogę otworzyć. Te krzesła mają taką zaj...
E, wątpię.
Co wątpię.
Wiesz co, stary, ja ci, ja ci nic nie podpowiem, ponieważ ja nie grałem w tą grę, ale bardzo chętnie ten, e, ale bardzo chętnie ci, wiesz, mogę doradzić, że możesz e, ten, wyszukać odpowiedzi na internecie, ale nie jak nagrywasz.
Nie wiem, ja bym na razie chciał wiedzieć, gdzie jest jakiekolwiek źródło światła, latarka czy coś.
A,
Jajka muszę zbierać. Sam se jaja kuźwa zbieraj w takiej ciemności. Tak, wystarczą mi moje. Guides, how to breed with Opila Bird.
co?
Poradnik. Jak się rozmnażać z jakimś tam ptakiem.
Jakby Opila Bird to jest ten ptak z tej gry.
Garten of Banban. How to make this game good. Garten of Banban walkthrough.
The Playground.
Co ja mam włączone? Helipad Access, Decont Area, Canteen Room.
A, no tak, ja mam niebieską kartę, ja jej mogę tu użyć. I co? No i to ma sens. Jeju. Kurde, z jakieś dobre dziesięć minut mi zajęło. Dowie... Ja... Ja mam dość. Ja zgaduję, że jeszcze połowy gry nie przeszedłem, ja już mam dość. Cześć, ptaku. Muszę się jeszcze jajek znaleźć. Mam je za jedno, mogę dać moje dwa, to jeszcze trzy.
Wiesz co, możesz wziąć moje. Będziesz miał, będziesz miał ten. Sześć.
Mhm. Co to? Mam jajko. Ty chyba liczyć.
Ja to ja słyszałem ten efekt dźwiękowy.
<laughs> Chyba ty.
Jeszcze mnie bawi to, że jak weź zanieś to jajko do ptaka i go nakarm.
Ale basami zajebało.
No właśnie. <laughs>
Mam kolejne jajko.
Jeżeli się nie mylę, w drugiej części taki efekt dźwiękowy jest, kiedy umierasz, po prostu bass drop.
Mm.
Mm.
Mm, monkey. Mam kolejne jajo.
You have shown me, monkey.
Bling. O, kolejne jajko. Kolejne jajko. Nie mogę podnieść dwóch jajek naraz? Mogę podnieść dwa jaja naraz. To jeszcze jedno jajo muszę znaleźć. Kajo, pożycz swoje.
A przecież już ci trzy dałem.
<laughs> Jak to trzy?
Tajemnica lasu.
A ja nie mam żadnego, to chyba Zoja sobie dałeś. Kajo.
Co?
Czy to oddaje swoje jaja Zoja sobie?
Jeszcze raz?
Czy to, czy ty oddajesz swoje jaja sobie?
A, nie wiem, by...
Bo ja ich nie mam.
Wiesz co, mógł mnie oszukać, ale był gruby i namawiał mnie do zagrania w, w Roblox drzwi.
To nie mogą być jaja, ja bym ciebie namawiał do, do grania w Serious Sama. Widzisz?
A nie, to no tak, namawia, namawiał mnie do tego, do nagrania tego moda do Roblox Doors, który zmieniał wszystko w rzeczy z Serious Sama.
Zjebałem. Kajo, ile ty dzisiaj wypiłeś?
Tak.
<laughs> Wiedziałem. Gdzie te jaja? Bo ty mi już wysrałaś jakiś tam klucz. Nie. Ewidentnie jeszcze nie.
Zgaduję, że jakieś jajko będzie, nie wiem, w innym pokoju, takie o, na, na otwartej przestrzeni. Ja do niego pójdę i coś na mnie wyskoczy, wiesz? Tak będzie. Ostatnie jajko będzie gdzieś tutaj, kurde, w tym, w kafeterii. Okej, gdzie macie jaja? Okej, pożycz swoje jaja na chwilę.
Jezus Maria, mówiłem przecież, że już ci dałem trzy.
O no tak. Zapomniałem, to nie byłem ja. Ja bym ciebie zaprosił do oglądania Pokemonów.
I to pewnie jeszcze tej spiraconej wersji z dużą ilością cycków.
Tak. Skąd wiedziałeś?
Monti, moment.
To się wytnie. W poszukiwaniu jajec. Odcinek pierwszy.
Popłukałeś już kiełbaskę, Monti?
Tu jest. Nie mogę go podnieść. No coś specjalnego zrobię, żeby tam wejść. Można w, tym, w tej grze kucać. Ja pierdolę, jaki kurwa złom.
Masz na myśli swojego drona, czy...
Mam na myśli mojego drona.
No, sprawia wrażenie, jakby wylano na niego wiadro melasy.
Się nadajesz do wyjebania. No tam widzę to jajo. Jak je mam wziąć? Nie mam użyć jakichś glitchy? Co ja jestem? Game Theory? After Breakfast with Squim Jim? To get the last egg, you have to find a hidden switch by the slate in a dark corner. Aha! Ta gra, wiesz, ta gra jest tak intuicyjna, że ja bym powiedział, jedyne co jest bardziej intuicyjne od tej gry, to jest to, kiedy, kiedy kurwa będzie mi się chciało srać. I co, mogę teraz zjechać? Chuja, nie mogę. Aha. Czyli mogę teraz przycisk kliknąć moim drogą. Jezu, co za... Ja wiem, że to jest gra, ale... Jakby tak... tak... Ja rozumiem, że to jest gra i to nie ma być jakieś prawdziwe życie, ale popi... ale... Kto buduje takie rzeczy?
Dlaczego? Żeby działała zjeżdżalnia, trzeba kliknąć ukryty przycisk i potem kliknąć duży przycisk. To pierwsze, dlaczego w ogóle, żeby działała zjeżdżalnia, trzeba kliknąć przyciski? Dlaczego to jajko tam się, się działo? I dopiero spadło, jak klikłem te przyciski. No, nakarmiłem cię i co teraz? Ty. Aha. Ach, żółta karta. Dzięki, ptacho. Ptaszor. Tylko teraz nie podgryzaj mnie w dupę. Dałem ci jaja, to teraz się nimi zadowól. Wsadziłem ci jaja w pysk. Jak się z tym czujesz?
Can I put my balls in your jaws, your jaws, balls in your jaws, can I, can I? Jestem pewien, że Euphoric Brothers po prostu posłuchali tej piosenki i postanowili, pomyśleli sobie, yo, a co jeżeli zrobimy z tego grę horror dla dzieci?
<laughs>
Garten of Banban, historia prawdziwa.
Masz kurwa oczy, jakbyś wciągał kokainę przez pięć dni w tygodniu. Press space to jump. Och, dziękuję. Um,
Okej, moment, ja muszę ogarnąć kontrolki. Czy mogę tutaj zrobić aktualnie key bindings? Weapon, flashlight, interact, switch attack, jump, switch, aha, X M, aim, shoot, melee.
mam to wejść?
Okej, dobra, czyli ja mam również po prostu atak wręcz. Mogę zrobić szybki... Okej, zrobienie szybkiego obrotu jest jak cholera ten. Cholera przydatna.
Bo przestraszyłem się tego dźwięku.
Hmm. Nie przejmuj się, to tylko ja próbuję best dropa zrobić.
I want to I alone. I want to play with the whole bird, but everyone left me. Everyone have party without me. Miss Mason, see me but go. I am scared because hall is loud and my friends scream in it, but bird is funny. Nie mo...
Podsumowanie całej gry, Bird, Bird is funny.
Yeah, kinda. Um, o Boże, muszę zap... Kolory. Um, Bird był
Birb, fioletowy. Albo różowy?
różowy.
Więc tam chłopak miał różnych kolorów.
<laughs> True. Teraz Gnar. Gnar był niebieski chyba.
Ośmiornica. G Dosło dosłowna podróbka Hagiego Wagiego. Jeszcze jak była niebieska, to dopiero wiesz.
Pluszowy pierdolec czterdzieści centymetrów.
<laughs>
To nie jest Huggy Wuggy, musisz zapamiętać, to się nazywa pluszowy pierdolec. Co? Co wziąć? Dobra. To się nazywa pluszowy pierdolec czterdzieści centymetrów.
Czy mogę położyć moje jaja w twoich, mo mojej rzie?
No dobra, chodź, tylko stanik zdejmę.
<laughs> Dobra, pa, pan z czapkami był czerwony. Pa, pan z kokardą był te, biały. Dobra, czyli biały, czerwony, czerwony, biały. Zielony i pomarańczowy. Can I put my balls in your jar? Balls in your jars. Can I, can I, can I, can I? Ty byłeś zielony, mordo. Ty byłeś czerwony. Ty byłeś, ty byłaś biała. Ty byłeś pomarańczowy. No. Czemu masz inny kolor? A, mogę zmienić jeszcze git. Karta pomarań... Cześć, ptaku. O, ty się na mnie patrzysz. Cześć, słodziaku. Ho! Nie podchodź. Kurwa mać. Przestraszyłem się dźwięku. S. Ale S co? Ale chujowa ta gra.
Haha! Ciota. Ale pizło. Mhm. No i jest. O, o. Pep. Jest ten kosz. No. O, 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 o. Czemu nie mogłem... Aha. Ej, to ja się odsunę może. Hmm. Kurwa, dłużej się nie da. Biorę z sobą mój kosz i jedziemy. Oho. Ale zaskoczenie. Huggy Wuggy? Cześć. Co za debil. No, że on po to jeszcze ja spadłem, no co za głąb, kurwa. Idiota pierdolony. No i koniec. A bez kitu! Jakie...
Daję tej grze trzy na dziesięć. I, i widzimy się w sequelu.